Start. Cześć, witajcie w trzecim odcinku Pyramid Sky Sky Pyramid Survival i jest ze mną standardowo.
Minecraft Mister Ryży. I właśnie chciałem wam pokazać moją ukochaną roślinkę, mojego kaktusika. O, już jest do, do, dorosły, już jest, zobaczcie.
Czekaj, ścinę posadzę. Posuń się. Okej. Daj mi coś do jedzenia.
O, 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 patrz.
Patrz, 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 zombie. Patrz, zombie.
O, tak.
Rób miecz.
Zrób mi mieczyk.
No to ja idę, okej, dobra, idę. E, patyk jeden.
I zrób mi miecz.
Kobel, lol, gdzie jest kobel?
Eee, no właśnie, zapomniałem. Zmordowałem sobie na dom. <laughs>
O ty.
Dobra, dam, dam ci sześć. Masz tutaj.
Wiesz co, ma, masz coś do jedzenia?
Mam dwa mięsa zombiaczka.
No to daj.
Dobra.
Ja mam pół serduszka.
Serduszka?
Wiesz co, to nie ma sensu. Trzymaj, zrób se mieczyk, ja idę się zabić.
No to dawaj mi. A masz jakieś itemy?
Nie, zginąłem. Au.
Fajnie. A ja się boję, bo zombiaczki nam wtargną do domu.
Daj mi, to ja rozwalę, to ja ich rozwalę. Daj mi.
Nie, ja dla siebie robię mieczyk.
No mi też zrób. Dawaj miecz.
Tak, ja mam.
Dawaj!
O, no dobra, dobra, zrobię ci drewna. Ajajaj. Mamy jeszcze drewno?
Dobra. No mamy tam tej skrzynce, chodź.
Zbijamy.
O i tutaj też. No kopaj. Zrób mi kamienny.
Tyle nam będzie zrobić.
Kamienny, n, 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 n.
Już robię, tworzę. Jestem kreatywny i tworzę.
Szybko rób kamiennego i przez okno mi wyrzuć.
Nie.
Tak.
Dam ci jak normalny, cywilizowany człowiek.
Ale tak wyrzucisz tego miecza z buzi.
<laughs>
<laughs> Dawaj. Dawaj.
Pożygam się nim. Dobra, idziemy na nie. Idziemy na potworki.
Żygnął mi miecza.
Idziemy na potworki. Ała!
Co?
Ty, słyszę, on jest na górze. On tutaj jest.
Hop.
O.
Hop.
<laughs>
Hop. Chodź tu, dziadu. No, hop, hop. Co za...
Uciekaj. On spadł, spadł.
O, a, dobra. Ła, nie bij mnie.
<laughs> Sorry.
Nie bij mnie! No nie bij mnie! Ty kurwa. Ty, ty, ty.
<laughs> Dobra, już, już, już. Już, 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 bo prawie zginąłem.
Ile masz serduszek?
Trzy.
Ja cztery, <laughs> lol. Chodź. Trzeba to oświetlić. W domu są pochodnie.
Jedna. Ta, która nam dana została.
No ale jest. No Boże.
Ale tutaj... A no właśnie, chciałem ci powiedzieć, że dużo tutaj rosło tych arbuzów, ale jak ty przyszłeś, to już ty arbuzy co ty tobie, ciebie przestraszyły.
Aha. Gadasz od rzeczy, ale dobra.
Tak, ulepszymy.
Jak mnie nie było, to zrobił domek.
Ule...
Taki sobie. Enderman! Dobra, nie będę się patrzył, bo zginę.
I się gapię na niego. O, jakoś ginie. A ja właśnie, wiesz co? W tej dziurze, o zobacz, o zobacz, jak, o, o w tej dziurze wielkiej.
No.
To wiesz co tam był? To tam był spawner. O w tej, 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 o widzisz? O w tej.
Tam?
Tam był spawner. Tam Enderman chodził, creepery, zombiaki, szkielety.
Lol.
Mogliśmy poza, ma, mogłem poza odcinkiem na...
Dobra. Gdzie jest pochodnia?
Nie wiem, dostałem tylko trzy. Dostałem tylko jedną pochodnię.
Ty chuju, ty.
O, już jedna dorosła.
Co wyrosło?
O. Oj, nie wyrosła.
A ty dupy jesteś.
Myślałem, że wyrosła. Myślałem, że wyrosła, a nie wyrosła. Kop, kobla, kop. Kop, kobla, kop, o.
Wiesz, że tam jest skrzynka? O tam. Tam gdzieś daleko jest skrzynka.
Gdzie?
Naprzeciwko tej kuli z tej. Tu, tutaj jest gdzieś ta skrzynka. Chyba.
O, polecimy tam poza odcinkiem. Sorry.
Ty chuju, ty.
Penalty.
Wypadł z serwera. Ja śpię.
A, no. Już?
Już.
Dobra, wbijam. Cześć.
Idę kopać kobla.
Mamy skrzynię i workbencha.
Czekaj.
Co się stało?
Zrobię tak, że...
Zobacz, ile tam itemów musi być.
Zrobię tak, żeby mi lagowało na chwilę. Kurde, na short wziąłem. Przez chwilę będzie mi lagować. Tak gówno będę widział, Jezu. Szybko zmienić. Szybko.
Ja właśnie chciałem coś zobaczyć.
Okej. Jest na normal i nie ma lagów. Co ty wchodzi?
Nie, bo czekaj, bo ja chciałem coś ustawienia graficzne.
O, no nie zatrułem się.
Gładkie oświetlenie wyłącz. I wiesz dlaczego?
No.
Bo to wtedy wszystko wygląda jak Minecraft jeden kropka trzy przecinek ileś tam. Weź to sobie włącz, bo tak to dziwnie wygląda potem.
Nie, dzięki. Dobra. E, trzcina, o, kaktus.
Ale jak jasno tutaj.
Kak.
Ty, dlaczego tutaj druga skrzynka jest postawiona?
Bo ja, ała, postawiłem.
A. A. Poczekaj, i teraz.
Robię farmę kaktusów i trzciny. Czekaj, trzeba zrobić większą farmę tego zboża. A ja już, ja już wiem jak.
No dobra.
Masz nasionka?
Nie, posadziłem wszystkie.
O ty. Zaczekaj, ja idę po tego. Idę po mączkę kostną. Jest kość, dobrze.
Robimy sobie, robimy sobie nowe zawody. Skok przez, przez yy, te. Skok przez yy, tego, przez zęby, przez zęby, nie przez zęby, przez, przez, przez mąkę, przez mąkę, nie przez mąkę. Jak to się nazywa? To, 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 to tutaj rośnie.
Pszenica.
Przez zboże, przez zboże.
Zboże.
Tak, skok przez zboże. A ja idę tam nakopać tego ciągle. Ciągle idę to nakopać. O! A dlaczego tutaj tego nie zebraliśmy?
Czekaj chwilę. Okej, to ja zrobię już...
Antek.
Zrób mi łopatę. Daj mi łopatę szybko. Zaraz ci...
Ale nie, bo ja teraz muszę.
A daj na chwilę.
Antek, przestań. Mamo! Weź Antka zabierz. Da. Antka zabierz! Przeszkadza.
Wyciszę cię.
Sorry, bo tutaj mam... Sorry, bo... Nie, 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 nie musisz... Bo nie mam tu po prostu drobne problemy z bratem.
Drobne. Nioch.
Malutkie. Ej, ej, ziomek.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, to!
Ej. Ej. Ej, tyci, tyci. Dobra, ale jak sko- A co ty budujesz w ogóle?
Farmę.
Farmę kaktusów. Farmę kaktusów.
Twoje dzieci się odzywają.
Farmę kaktusów. Ej, ej, jakby co, jakby co? Ej, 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 Rafał, Rafał, Rafał.
Co?
Jakby co to mój kom. Jakby co to mój, okej?
Mhm.
A, zobaczcie co mam! Widzowie, zobaczcie co mam!
Właśnie, dawaj ten obsydian, dawaj.
Obsydian. Ale po co jak i tak zwalisz to?
Nie zwalę, daj, teraz już wiem jak. Dawaj.
Dobra, ale potrzebuję, potrzebujemy i tak żelazo. A jak zwalisz, to musimy natychmiastowo przerwać odcinek.
Uwierz mi.
O, czyli już wiesz, jak to się buduje. Ale uważaj, bo tutaj możesz wypaść. To ja tutaj wiem, wiem co zrobię tutaj.
O kurde.
Takie coś.
Nie, nie rób tak. Tak działa!
Nie.
Hm. Dobrze zrobiłem, dobra.
Bo wypadniemy, bo wypa... Bo jak tak to będzie, to wypadniemy.
A, dobra, dobra, dobra.
Wypadniemy stąd na zawsze.
Spoko, słyszę.
Dobra, dobra, ale dawaj mi tą łopatę.
Jeszcze nie skończyłem. O, dear.
Dawaj mi tą łopatę.
Nie skończyłem jeszcze.
Kiedy masz zamroź?
Masz wiaderko? Puste, czy nie? No dawaj.
Mam jedno.
Masz tam.
Dzięks.
Na pierwszym odcinku mój, mój, mój gag. Umiesz? Umiesz walisz? Chodziło o generator kobla. Pamiętasz?
Ale co?
No tak, taką gafę zrobiłem. Powiedziałem, umiesz, umiesz walisz?
Mm. Pamiętam.
Tak. Umiesz, umiesz walisz? Ale umiesz, umiesz walisz, czy nie?
Nie pytaj się mnie o takie pierdoły.
Ale to nie jest pierdoła.
To ty.
Ale bez skojarzeń, jeśli umiesz, umiesz walisz, no.
No dupę. Okej.
A ja ci pomogę.
Nieskończone źródło wody. Dobra, już.
Gul, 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 gul. To będzie nasze jacuzzi. A ja buduję jacuzzi.
Motyka, motyka, motyka.
A z czego ja mogę zbudować jacuzzi?
Kupy. Jezu, ty...
Ze żwiru.
Daj mi w ogóle jakiegoś kobla. Daj mi motykę. Motykę mi daj.
Nie mam. A, a jaką chcesz?
Kamienną.
Dobrze, masz, wrzuciłem ci.
Dzięki.
<laughs> A ty znikąd przy, przyszłeś.
Ym.
A ja sobie... Ej, ale... A nie, bo to jeszcze potrzebujesz tego, nie?
Okej, tutaj będzie farma trzciny. Tutaj jeszcze pierdolnę. Kaktusy będą tutaj sobie rosły.
Tutaj tego nie niż, bo tutaj będzie farma. E, farma, nie farma. Farma, farma. E, tutaj będzie jacuzzi. Boję się, żeby nie spadł.
I to się nawodni. Nie spadniesz, to jest głęboko.
Ej, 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 a sprawdźcie jak tam u naszych grzybów.
Okej. A gdzie są grzyby? Właśnie.
Tutaj było zejście, zamurowałem je.
Where?
Nie tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
Ui.
Wbijaj tam.
Czekaj.
Nie chcę.
O, urosły.
Tak.
Tak, ale czer- jest tylko jeden czerwony, a trzy te.
Urosły?
Okej, dobra, chodź, idziemy.
Tak, spoko. Wiesz, bo muszę tutaj wyjście zrobić, wyjście. Ale mam lagi teraz.
Okej, jest good.
Ja. Yy, chciałbyś, bo mam trzy arbuzy. Ja ci zostawiam dwa arbuzy.
No to zostaw mi tam dwa arbuzy.
Tam.
Bo ja głodny już jestem.
Jadłem jeden arbuz. Będzie jacuzzi moje. Buduję moje my jacuzzi.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie, ja biorę wodę z tego.
Nie, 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 nie do ciebie mówię, nie do ciebie, spokojnie.
Jedno,
Czekaj, bo ja chcę coś zrobić. Nawodniło się, nawodniło się, subcio.
drugie,
Okej, tutaj.
trzecie.
Tutaj dam melonów, tutaj, tutaj dam dyń. Okej, dobra, to wzrosnąć i to wzrosnąć. Poczekaj, zaraz przyjdę.
Opa.
Cięcie na chwilę. Okej, jesteśmy po przerwie.
Zobaczymy. Nie, nie mogę, Antoś. Znów z bratem. Ale tego mi nie wyciszysz, nie?
Słucham?
Wyciszysz mi to czy nie?
Ale to?
Tą rozmowę z bratem.
Pewnie.
E.
Żeby nie było słychać.
E.
Nie, dobra, nie będę wyciszał. Po co?
A, dobra.
E. O może. Nie wiem. Nie deptaj tego, uważaj.
Teraz do końca to drzewo i... A no właśnie, dawaj mi ten łopatę. Chłopie.
Już, chwilę. Trzymaj. Trzymaj.
Gdzie? Już to. Już to widzę. I do końca rozwalę tą kulę.
To rozwalię.
Tą kulę.
Okej, pszenica już nam rośnie. I teraz tylko...
Już mam kolejne.
Nie wiem, gdzie jest arbuz.
Flint.
A, tutaj jest arbuz. Okay.
Tak.
Drugie nasionko.
Już kilkanaście razy wykopałem to i nigdy nie znalazłem.
Niech to się nawodni, tak wtedy posadzę.
Nie, raz znalazłem skrzynię i to było jedyne, to było jedyne ekscytujące, że znalazłem tutaj w tym skrzynię.
O, sap sapling. Kolejny sapling. Mam już dużo rzeczy tutaj, nie? Zrobione.
Tak, ale trzeba... Ja tam ostatnio byłem i coś trzeba z cegieł zrobić, wiesz?
Możemy sobie też zrobić coś... No właśnie, coś z cegieł. Co możemy zrobić z cegieł?
Mm, wiesz co?
No nie wiem. Domek?
Naszej... Nie. Naszej... E, nasz, naszej rasy męskim najważniejsz, najważniejszą rzecz. Chyba wiesz, o co chodzi.
No nie wiem.
Mm, to wygląda tak... I zaczyna się na K.
Nie wiem. A kończy się na sy.
Tak. Jesteś za mną? Tak, tak, tak!
Aha. <laughs>
Jesteś ze mną? Robimy to?
Ale z czego?
No, z cegieł.
No ale to później. Teraz, teraz wiesz co?
Przecież on jest też duży.
Teraz to ja bym szedł troszeczkę na dół i po prostu... Daj mi łopatę znowu.
Mhm, dobra, ale już prawie jest na wykończeniu, więc wiesz.
O Jezu. Czekaj, gdzieś jest żelazo.
Skąd wiesz? Ale, ale buduj tak takie schodki, nie? Bo żebyś nie spadł.
No to czekaj, buduję schody. Do naszej kopalni, czekaj, bo chcę sprawdzić.
A zrobimy sobie ten.
No tutaj jest nieskończone źródełko. Dobra, tutaj będzie nasza kopalnia.
A ja zrobię sobie wejście.
Szukam żelaza.
Wejście na górę. To jest helikopter, lądowisko helikoptera.
Może znajdę żelazo.
Uważaj.